Serwus widzowie, dzień dobry, z tej strony Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft Palionowo i dzisiaj czeka nas bardzo ciekawa atrakcja, ponieważ przed fontanną, przed fontanną, widzowie, przed fontanną pojawiły się jakieś tabliczki. I co to w ogóle jest za skrzynka? Co tutaj kaman? O co tu kaman, widzowie? Czemu tutaj takie coś jest? Nie mam bladego pojęcia, ja to zostawiam. Wy, widzowie, zostawiajcie łapki, zostawiajcie subskrypcje i mam nadzieję, że mieliście dzisiaj miły dzień, a jeżeli nie mieliście, to mam nadzieję, że ten odcinek wam poprawi humorek. Więc słuchajcie, zobaczmy, co tam jest, kurczę mol, napisane, bo ja jestem sama ciekawa. Uwaga, uwaga, serce prawdę ci powie. Nowa atrakcja, zapraszamy za salon gier, jesteśmy otwarci od 10 do godziny 18. Okej, czyli wychodzi na to, że teraz są otwarci, więc możemy tam w takim razie się przejść. Ej, szczerze jestem bardzo ciekawa, co to, słuchajcie, jest za nowa atrakcja. Bierzemy moje skrzydła motyle oczywiście i wychodzimy. Ej, wiecie co? Tak sobie pomyślałam, że to nie może być za darmo. Może ja sobie wezmę, słuchajcie, stak zielonych. Dobra, półtora staka mi chyba wystarczy, słuchajcie, tyle powinno wystarczyć. W razie czego, jakby tam trzeba było coś tam zapłacić, wiecie, o co chodzi. No bo wiecie, jak to bywa zazwyczaj z atrakcjami, nie? Zazwyczaj trzeba, słuchajcie, niestety płacić. No nic w tym świecie nie jest za darmo, niestety. Ale za to za darmo jest oglądanie moich odcinków, więc jeżeli oczywiście chcecie oglądać te odcinki za darmo, to zasubskrybujcie koniecznie ten kanał, no i wbijajcie na mój drugi kanał Milkacz, ponieważ tam są odcinki w poniedziałki, środy i piątki o 14 z moim młodszym bratem Guciem, więc zapraszam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. No a my idziemy za salon gier, widzowie. Ten salon gier był gdzieś, słuchajcie, właśnie w tamtym miejscu, z tego co mi się wydaje. Mam nadzieję, że tam nic, słuchajcie, nie zostało zmienione. No jestem bardzo tego ciekawa, widzowie. Jestem bardzo tego ciekawa, szczerze powiedziawszy, bo nie wiem nawet, nie potrafię sobie tego wyobrazić, o co kaman w ogóle i o co może chodzić. Dobra, tam jest ten salon i mamy iść za salon gier, więc musimy, słuchajcie, przejść się tam, gdzie kiedyś chyba był basen. Ciekawe, czy on dalej tam jeszcze jest. W sumie nie mam pojęcia. Tu jest ciasto, jeżeli ktoś by chciał w sumie zjeść, ale ja nie chcę, nie jestem głodna, <laughs> więc słuchajcie, nie będę jeść. A bo jednak jestem głodna, ewidentnie jestem głodna, więc siup, słuchajcie, zjemy sobie ciasto cudownie. I co my tutaj mamy? O, jest tam jakieś serce. Dobra, tego tutaj chyba nie było. I są jakieś tabliczki. Dobra, przeczytajmy, o co tutaj chodzi. Dobra, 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 uwaga, uwaga. Wrzuć tu 200 zielonych i kliknij w blok. Ile? Co? Dobra, i to jest bardzo długie swoją drogą, nie wiem, czy wy to widzicie, ale 200 zielonych! Kogoś tutaj porąbało, ja rozumiem inflację i tak dalej, nie? Ale bez przesady 200 zielonych, widzowie, ja mam tylko tutaj ile? 96 chyba, nie? Zielonych, to dobra, to musimy, słuchajcie, chyba się wrócić po resztę. Okej, dobra, to w sumie jestem w szoku, ale... Ej, czy to jest warte swojej ceny? 200 zielonych to jest bardzo dużo. No ale słuchajcie, serce prawdy mi powie. O co chodzi? Czy to jest jakiś, widzowie... Ja nawet nie wiem, co to jest, ale dobra, trzeba to, słuchajcie, sprawdzić, okej? Ja jestem bardzo ciekawa, jestem, dobra, skłonna wydać te 200 zielonych. Szkoda, że nie można tam wyhandlować jakiejś zniżki, jako członek Palionowa na przykład. No ale dobra, niech będzie 200 zielonych, słuchajcie, dla nich poleci. Sprawdźmy to w ogóle, mam nadzieję, że to nie jest żaden fake od Lolo, bo to w sumie całkiem możliwe, no ale dobra. Czekajcie, tutaj powinna mieć, słuchajcie, więcej zielonych. I ile ja ich mam, słuchajcie, dwa staki mamy. I dwa staki to jest 128, ok, 128, 129, 130, czyli potrzebujemy jeszcze 70, czyli tutaj tak i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli słuchajcie, tutaj mam nadzieję, że mamy Chyba mamy, nie? Tutaj 200 zielonych. Czy ja to dobrze liczyłam? Widzowie, to jest matematyka wyższa, nie? Autentycznie matematyka wyższa. Kurczę, to ile mam nawet tego mojego kilowka kochanego. Czekajcie, zrobimy tak. Okej, mamy teraz tak. Kilowek sobie odkładamy, bo on się nam raczej nie przyda. Chciałam tutaj to obliczyć, ale nie mam tutaj, widzowie, nawet na czym tego obliczyć. W sensie chciałam znaleźć sobie jakąś tabliczkę, żeby to elegancko poobliczyć, wiecie, jakieś słupku. Co tu się stało? Czemu ja mam czarną kuchnię taką? Ona nie była czarna. Ona była różowa. Czemu tu się to popsuło tak i takie są zbagowane, wszystko jest tu takie czarne, szare. O co tu chodzi? Czemu to się tak zbagowało? Kurczę, nie wiem w zasadzie. On wrócił. O co chodzi? Nie wiem, kto wrócił. A dobra, mamy przynajmniej, słuchajcie, tabliczkę, dobra. Szybkie obliczanie, czyli tak, 64 razy 3 to się równa ile? 6 razy 3 to jest ile, widzowie? To jest 180, mam nadzieję, że nie zrobię żadnego tutaj głupiego nic. 4 razy 3 to jest 12, czyli 180, tak, dodać 12 to się równa 192, czyli plus 8 brakuje nam, żeby, słuchajcie, mieć 200, czyli słuchajcie, pasuje wszystko idealnie, ale ja to obliczyłam, widzowie, ja cię kręcę, to jest po prostu niesamowite. Dobra, jednak coś pamiętam jeszcze ze szkoły, więc naprawdę bardzo mnie to cieszy. Więc słuchajcie, dobra, mamy te 200 zielonych, więc możemy, słuchajcie, w końcu przejść tam do tego serca, no i mam nadzieję, że serce mi faktycznie tą prawdę powie, no zaraz, słuchajcie, zobaczymy, może podlecimy tam, słuchajcie, fajerwerką, nie chce mi się iść tam na nogach, bo to jest strasznie daleko, a słuchajcie, skoro mamy te elitry i fajerwerki, to trzeba z tego oczywiście korzystać. No dobra, widzowie, zostawcie łapkę, zostawcie suba, a my zaraz oczywiście testujemy, co tam, kurczę, w tym serduszku jest. No dobra, wrzuć tu 200 zielonych. Ile to jest? Ej, dobra, normalnie moje pieniądze spadają. Dobra, katastrofa, musimy poczekać, aż to wszystko spadnie. Także poczekajmy, a wy w tym czasie zostawcie łapkę i suba. No dobrze, 10 ostatnich zielonych, 5, uwaga, uwaga, uwaga i pięknie, słuchajcie, mamy to, wszystkie zielone nam spadły, więc teraz, słuchajcie, możemy chyba kliknąć w blok. Okej, udało się, jesteśmy gdzieś. No i co tutaj się dzieje w takim razie? Mamy tutaj, słuchajcie, łopatkę i czyżbyśmy mieli, słuchajcie, tutaj to zniszczyć? O, chyba tak. Ej, dobra, tam coś było. Dobra, słuchajcie, niszczymy w takim razie, niszczymy, niszczymy, niszczymy. I co my tutaj mamy? Okej, dobra. A, co jest w sercu? Serce prawdę ci powie, czyli czy ja teraz sprawdzam, co jest w moim serduszku? Czyli słuchajcie, na samym początku mamy chłopaków z Palionowa, okej, czyli jest Palion, jest Deyv i jest Szczypson. No dobrze, no myślę, że tak. Myślę, że jak najbardziej oni znajdują się w moim serduchu. Ale czy coś jest dalej? Tu są jakieś drzwi, jakieś przejście. Jest przejście, okej, czyli to będzie taki tunel, tunel rzeczy, które są w moim serduszku. No dobra, to w sumie jestem ciekawa, Co tam w takim razie będzie. Więc tak, na pierwszym miejscu mamy Paliona, Dave'a, Szczypsona, chociaż na pierwszym miejscu po prostu mamy Paliona, Dave'a i Szczypsona, nie wiem, czy na pierwszym, czy na którymś tam, ale po prostu są, widzowie. Dalej, ojejku, dalej mamy widzów, widzowie w moim serduszku, no was oczywiście, że tak. Wy, widzowie, zajmujecie specjalne miejsce w moim serduchu, bo gdyby nie wy, to nie byłoby mnie tak naprawdę tutaj, bym nie spełniała swoich marzeń i tak dalej, także słuchajcie, bardzo wam oczywiście wszystkim dziękuję, jesteście najlepsiejsi, także zgadzam się z tym, że jesteście w moim serduszku. Dobra, lecimy dalej. Dobra, i denerwuje mnie to, że to jest takie straszne, bo słuchajcie, tutaj trzeba zniszczyć jeszcze tą, tutaj to, jak to się nazywa, to coś różowego i to mnie zawsze, kurde, stresuje. Dobra, dalej. Ojejku, dalej mamy Vincenta i Anię. No tak, widzowie, Vincent to jest oczywiście mój kotek, mój najcudowniejszy, najukochańszy koteczek. Ania to jest moja najlepsza przyjaciółka, także oczywiście pozdrawiamy bardzo serdecznie. No i zgadzam się jak najbardziej, że też są w moim serduchu. No dobra, dobrze, dobrze. No i myślę, że słuchajcie, no to nie jest po kolei faktycznie, ponieważ Ania i Vincent zdecydowanie byliby wyżej niż chłopcy z Palionowa. Ale czy wyżej niż widzowie? No nie wiem, nie wiem. To już, słuchajcie, ciężko stwierdzić. Ale dobra, zgadza się z tym jak najbardziej, że są tutaj w moim serduszku. Ale lecimy dalej. Tam widziałam mnie w ogóle. Czy ja jestem takim egotopem, że mam siebie w swoim sercu? Czy to jest możliwe? O nie, dobra, już widzę. Dobra, okej, tutaj jest Eliska na kolejnym zdjęciu, czyli moja młodsza siostra. No wiadomo, że słuchajcie, ona musiała się tutaj znaleźć w moim serduchu. No dobrze, Eliska, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Idziemy dalej. I kolejny tutaj, o, widziałam już, co tam jest, to mnie nawet rozśmieszyło. No dobra, okej, to jest bardzo śmieszne w zasadzie. Kolejna rzecz, która jest w moim sercu, to jest UJ, czyli Uniwersytet Jagielloński. Dokładnie tak, widzowie. Moja uczelnia, właśnie na tej uczelni studiuję. Już w zasadzie ukończyłam studia, ponieważ mam licencjat. Zdałam pierwszy taki stopień, że tak powiem, tych studiów. No i teraz lecę na kolejne, także no dobra, no wiadomo, nie mogło się tutaj obyć bez UJ-u, widzowie. UJ to jest najważniejsza rzecz, kurde, też w moim życiu, jedna z ważniejszych i ogólnie nauka i tak dalej, także polecam się uczyć, ja się lubię uczyć i polecam. To jest super sprawa, fajnie jest być mądrym. Lecimy, widzowie, dalej. Rozwalamy oczywiście tutaj, pięknie, pięknie. Co to jest? A, tutaj mamy kawusię jaką uśmiechniętą. Ej, dobra, no, to jest prawda, widzowie. Dzień bez kawy to jest dzień stracony. Wy pewnie większość z was nie pije jeszcze kawy i co prawda kawa jest czasem niezdrowa, ale w takich dużych ilościach, jednakże pamiętajcie, że zawsze, słuchajcie, warto żyć normalnie, a nie, słuchajcie, ograniczać się na wszystko, więc słuchajcie, taka jedna kawka dziennie, myślę, że nikomu nigdy krzywdy jakiejś większej nie zrobiła. Ja też w zasadzie często sobie kawki napiję, jest takie fajne i miłe pobudzenie dnia, także polecam picie kawy, no picie kawy jest super, ale słuchajcie, skończcie z pewnością, no minimum 15-16 rok życia, myślę, no tak mi się, słuchajcie, wydaje. No dobra, wyjście na kawę ze znajomymi, super sprawa. Lecimy, widzowie, dalej, dalej mamy różowe coś. Co jest? To są jakieś bloki? Co? Co to jest? Widzowie, ej, czekajcie, bo ja nie wiem, ja nie poznaję tej rzeczy, ja nie za bardzo rozumiem, o co tutaj chodzi. Zbierze sobie ten różowy powder.
A, ja wiem, to jest słonecznik! O kurde, i dobra, faktycznie ja uwielbiam jeść słonecznik. W sensie sobie taki dłubać taki słonecznik, to jest całkiem odstresowywujące. I ja lubię bardzo słonecznik, no to jest bardzo dobre, ale tylko widzowie solony i prażony, okej? Jeżeli wy lubicie też słonecznik, dajcie znać, jaki najbardziej. Ja lubię najbardziej właśnie solony i prażony. No fajna to jest sprawa, no. To jest takie odstresowujące, że wiecie, zawsze coś jest tak pod ręką, żeby coś tutaj porobić i tak dalej, bo ja nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja tak często mam, że potrzebuję coś robić rękoma, no i to jest właśnie, słonecznik to jest rzecz, która mnie jakoś tam odstresowywuje i relaksuje. No i przy okazji jest bardzo smaczna, dobra, lecimy dalej. Okej, to też jest bardzo, myślę, że adekwatne do mojego życia i do tego, co się znajduje w moim sercu, ponieważ książki również tam mają specjalne miejsce, bardzo lubię czytać, czytam wiele książek i myślę, że warto czytać. Może nie cokolwiek, bo wiele osób mówi, że ej, wystarczy czytać cokolwiek, jesteś mądry. No jest to, uważam, że nieprawda, ponieważ różne książki oczywiście bywają, tak samo jak różne filmy, ale naprawdę warto czytać i jeżeli ktoś na przykład nie lubi czytać, to ja zachęcam. Może spróbujcie sobie na przykład dzisiaj, nie wiem, 10 zdań przeczytać. 10 zdań na dziś i tyle, i to wystarczy i może akurat słuchajcie się wciągniecie w jakąś książeczkę. No dobra, fajnie, bardzo fajnie. No książki oczywiście znajdują się dosyć wysoko w zasadzie, bo bardzo lubię, bardzo lubię czytać, to jedno z moich ulubionych zajęć. I dalej mamy, dobra, okej. Teraz słuchajcie, schodzimy na tory bardziej takiej pasji. Tutaj mamy muzykę, jest to wykonawczyni Lana Del Rey, jest to moja ulubiona piosenkarka, także no dobra, okej, fair enough, to zgadza się tutaj w 100%. Oczywiście, że Lana Del Rey na zawsze w moim sercu, lecimy dalej. Kolejne widzowie, nie wiem w ogóle ile tego jeszcze jest, tak szczerze. No 200 zielonych to ja dużo zapłaciłam, więc ja mam nadzieję, że to będzie kurde trwać i trwać, nie? Bez przesady, kurde. Dobra, dalej mamy, o, tutaj mamy obraz Vincenta van Gogha, czyli mojego ulubionego malarza. Fajnie, też słuchajcie, myślę, że no, sztuka zajmuje wysokie miejsce u mnie w moim serduszku. No i oczywiście tutaj malarstwo Van Gogha, mojego ulubionego artysty, malarza. Jak najbardziej tutaj oczywiście pasuje mi. No i dlatego też właśnie z uwagi na ten obraz, znaczy nie tylko na ten obraz, ale ogólnie z uwagi na Vincenta van Gogha, dlatego Vincent ma na imię Vincent, słuchajcie, to jest właśnie to. Dobra, lecimy dalej, co my tutaj mamy teraz? Mamy Kraków, ja już widzę tutaj kościół mariacki w Krakowie, no tak, słuchajcie, przeprowadziłam się do Krakowa 3 lata temu, no i oczywiście on zajmuje specjalne miejsce w moim sercu, no niestety troszeczkę większe niż moja miejscowość, z której pochodzę, ponieważ no nie, że się wstydzę tego, bo się nie wstydzę, bardzo lubię tą moją miejscowość, jednakże jednak Kraków to Kraków, no po prostu to tutaj się żyje zupełnie inaczej, zupełnie, to po prostu to jest niebo a ziemia, co nie? Więc Kraków mega polecam. Zapraszam do Krakowa, wyjdźmy razem na kawkę, widzowie. Dalej, słuchajcie, lecimy, ja nie wiem ile tego jeszcze będzie. Tutaj... <laughs> Ej, no bez przesady, no pieniądze, serio, bez przesady. Nie, no dobra, widzę, tak całkiem serio. No dobra, no mogę się z tym zgodzić. Pieniądze są, może i szczęścia nie dają, ale dają wiele możliwości.
Więc no okej, no, ja tego tutaj, słuchajcie, no przejdę obok tego po prostu bez większego komentarza. I to tyle, widzowie, skończyliśmy całe serducho przechodzić. Ej, dobra, i kilka rzeczy było w tym sercu. Naprawdę, jestem aż pod wrażeniem. Ja mam mega długie serce, to jest moje serce takie długie, o co chodzi, widzowie? Dobra, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie znać w komentarzu. Ej, może tutaj chłopaków zabierzemy. Słuchajcie, może chłopakom tutaj pokażę, co jest w ich sercach. Myślę, że to by było całkiem w sumie ciekawe i całkiem fajne. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach, a ja, słuchajcie, ała, uderzam się w koło fortuny i żegnam się z wami. Widzowie, widzimy się jutro 16:00 na kanale i pamiętajcie, że mam też drugi kanał Milka, gdzie odcinki się pojawiają w każdy poniedziałek, środę i piątek o 14:00 z moim młodszym bratem. Pa, pa, widzowie!